Przedstawiamy bardzo atrakcyjną fotografię Tadeusza Bukowskiego. Zdjęcie z około tysiąc dziewięćset trzydziestego roku przedstawia pomnik księcia Józefa Poniatowskiego na tle Pałacu Saskiego nocą. Co za gra cieni! Tadeusz Bukowski był polskim fotografem. Swoją działalność w tym zakresie rozpoczął jeszcze przed drugą wojną światową. Był też związany z ruchem harcerskim. W trakcie wojny był fotoreporterem referatu fotograficznego Biura Informacji i Propagandy Armii Krajowej. Szczególnie znane są jego zdjęcia wykonane w trakcie Powstania Warszawskiego. Bukowski, pseudonim Bończa, fotografował oddziały powstańcze i ludność cywilną w rejonie Powiśla i północnego Śródmieścia. Ciekawostka. Blisko dwieście negatywów z tego czasu ukrył w trzech miejscach we wspomnianych okolicach. Po wojnie udało mu się odnaleźć je tylko w jednym z nich. Jego zdjęcia były umieszczane w licznych wydawnictwach i na wystawach dotyczących Powstania Warszawskiego. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym pracował jako fotograf w Instytucie Wydawniczym Nasza Księgarnia. Ta oryginalna fotografia jest sygnowana przez autora. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów Stare fotografie, Warszawa i okolice, widoki, plany oraz propozycje na prezent.